Ho, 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 Witamy Was serdecznie, z tej strony Adrian Agry... i tutaj Rodnik z Hollywood. Przyszły do nas takie świąteczne paczki od różnych firm, z którymi współpracujemy. Jak widzicie, nawet można zobaczyć, są tu paczki z AgroMaszu, z Biarckiego, z Agrobisu, z Syngenty i od Pani Elizy ma tutaj jeszcze, nie? Taką małą paczyszkę. No naprawdę jest bardzo dużo prezentów, nie spodziewaliśmy się tyle. Jest nam niezmiernie miło, że o nas pamiętali. I co tata, bierzemy się za otwieranie? Mm, mm, bierzemy się za otwieranie. O, jesteśmy tutaj przy stole i otwieramy paczuszki. Proszę. W tym roku dostaliśmy od e, firmy Agromarz e, trzy kalendarze, można fajne, ładne powiedzieć. E, I taki stojący, i ścienny kalendarz tutaj w tym ładnym kalendarzu. ich jest, jak można zauważyć, e, wszystkie ich produkty związane z tym co wytwarzają maszyny rolnicze. Ten kalendarz oczywiście mi się przyda ze względu na to, że co roku prowadzę różne zapisy środków ochrony roślin i zabiegów innych tam rzeczy, także już na przyszły rok mam kalendarz. A Ostatnio Od zapomniałeś, pana... czy bryskałeś i co? Sprawdzałeś i trzeba właśnie sprawdzić. Bardzo dziękujemy. I sami jeszcze zobaczycie w przyszłym roku 2021 zobaczycie nowości u nas na gospodarstwie, które wprowadza Agromasz. To już mogę was zapewnić, bo wiem to z pierwszej ręki, jak to się mówi, nie? Odnawiamy. Tutaj mamy paczkę od pani Elizy Agro Network. Trochę słodyczy, nie zaszkodzi, chociaż ja tak już mało jest słodyczy. Ostatnio dużo osób mówiło, że schudłem. Ważę teraz 91 kilo. Ważyłem dwa lata temu o tej samej porze 108 kilo, więc jest dużo, nie? Mm. 17 kilo schudłem. Tak. Dobra, A ja się trzymam w normie. Mamy tutaj właśnie słodycze. Jakoś już tak nie jem co... To, to już chyba mile nazwie, nie? I kartkę no fio... świąteczną. Pięknie. Kwiat. Pozdrawiamy. Agro Pokażę. I dobra, ty jakaś paćka przyjdzie do nas jeszcze, czy nie? Chyba spadnie z nieba. No. O! Patrz! Mamy kolejną paczkę. Jest to paczka z syngenty. patrz. Nie wiem co to jest, nie otwieraliśmy. O, patrz. Ale ładne. Upominek. Od firmy. I kolejny kalendarz. No to kalendarz będzie teraz dla Ale Ciebie. Taki ładny. Tak, będziesz ty teraz prowadził zapiski z ja będę miał swoje gospodarstwo, to oczywiście. Tak. O i płytę mamy pewnie. O nie, nie płytę, karteczkę świąteczną. No pewnie. Na świąt świąt, Bożego Narodzenia. Życie jest z to jest ten... Hałba. Jaka hałba? Senka. Senkać. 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 Tu masz trufle. Trufle. Szampan. Wszystko dla Mileny. Szampan. Bardzo dziękujemy za upominki od Syngenty. Dobra. Są mi paczki od firmy Wiatzki. Otwieramy. Ta jest moja, ta jest taty. Co myślisz, tam może być, No, to jest moja paczka, to jest taty. No to wyciągamy. Ja widzę tutaj bardzo dużo słodyczy i. właśnie mama. Skonfiskuje. Mama już mnie to skonfiskuje. Mama skonfiskuje wszystko. Dużo jeszcze upusty mam od Mileny. Traktorkę. Ja cię sunę. To pan Sławek. Chciałem wam powiedzieć, że pan Sławek Biarski jest zagorzałym kolekcjonerem starszych samochodów Ale ja mam inny, nie ten sam chyba mam Traktor No Tylko, że ja mam coś innego tutaj widzisz Śliwka I samochód, a ty tak, masz? Czerwone, a ja Zobacz Ale jak tu nie będzie człowiek gruby Radosnych, pełnych spokoju i nadziei świąt Bożego Narodzenia, wszelkie pomyślności, optymizmu oraz wytrwałości w realizacji planów nadchodzący nowy rok. Podziękowania za owocną współpracę życzy firma Biacki i są podpisani. Na zielono jest podpisany pan Sławomir Biacki, czyli szef. Pod spodem jest widzę, jest Ania, Adam, czyli córka i syn, jest Pawełek, czyli jest nasza gwiazda serwisowa. I jest jeszcze Wojciech I jest jeszcze Michał Wojtek i Michał to, jest, to są z działu sprzedaży Michała to już mieliście, widzieliście u nas I tu jeszcze też się podpisał, kto to? Tu? E, Przemysław I Przemysław, tak? Przemek, może nie znam Przemek. No my też nie jest Przemka, nie wiem, czy, który to Przemek Mikołajowy ciągnik Mikołaj na, trak Mikołaj na traktorze Ale że mieli takie pomysły No ja tu jestem pełen podziwów Zobacz, to masz to samo. A to jest drewniane. Tak, już wiemy do czego to służy ta menzurka. Jest tutaj pokazana. Czyli zobaczymy, co się będzie działo, jak wlejemy tą wodę, bo to chyba chodzi o wodę. 40 sekund. Zobacz. Świeci, nie? Widzisz jak kapcik... idzie! Widziałeś? Działa! I, I, i leci! Dobra, mamy kolejną paczkę od Biackiego. Jakaś taka teraz lżejsza Ta była skierowana do mnie i do Ciebie Ta? Tak? Tak ta była do mnie do ciebie O kurde, zobacz, bombki Bąbka Jedna i druga O Piękne dwie bombki malowane ręcznie Wesoły świąt Rzeczy biarski No ale to pokaż do kamery To Wesoły Świąt Rzeczy biarski To będzie Lakota tutaj. Kurde, ile tego jest, naprawdę. Co to jest? Nie wiem. Co to jest? Ja wiele. Joker Park. Co to jest? Co to jest? Ja nie wiem do tej pory, co, o co tu chodzi? Nie wiem też Patrz, Joker Farm O co tu chodzi? Ja nie wiem, czy to czekolada jest? Chyba. Spieramy jednak Ja cię sumę jaka czekolada Czy to jest coś, czekolada? Ja pierdzielę Kto to zje? 4,5 kilo czekolady. No. Czas próbować. No dziękujemy no, no, za, ten śliczny, za ten śliczny prezent. Dziękujemy e, firma <grydziu> Firma naprawdę no niesamowita. Niesamowita. I została nam ostatnia paczka. Jest to paczka z agrobisów. O i tak się wciela? Dobra, otworzymy tak. No, dokładnie. Mamy tutaj bombkę. To, ja o, zobacz ile tej herbaty w ogóle jest. No, super. Czekolada. Jeszcze herbata. Kawa. Kawa, wino, 9%, Belveder, jedna z lepszych budek. No. no i co? I skrzynka na ziemniaki. Na Będziemy ziemniaki. z powrotem kupować od Słomka yy, Sazarkę. Bardzo dziękujemy firmom za takie świąteczne paczki. Myślę, że współpraca będzie dalej trwała. A ja wam wszystkim życzę wesołych świąt. E, to już są życzenia na święta ode mnie, od całej mojej rodziny, od Adriana z, o, z kanału Joker Farm. Oglądajcie nas. Przy, I na święta będą filmy, i na, w przyszłym roku, i zawsze coś nowego będzie. Przynajmniej nie będziemy sobie sugerować się sugerować, czy Adrian, e, takimi e, drobnostkami, jak hejterzy, bo ich też pozdrawiamy na święta. E, czas świąt trzeba spędzić rodzinnie. I życzę Wam e, wszelkich dobrych, wszystkiego najlepszego, co tylko byście sobie e, zamarzyli w przyszłym roku, żeby się to tylko spełniło, bo Adrian już e, już, już wiele rzeczy jemu się spełniło, jeszcze Was może poinformuję o, o najważniejszych rzeczach. Życzymy Wam każdemu, czy temu, co nas nie lubi, czy nas... Uwielbia. Życzymy każdemu, żeby te święta spędził wśród rodziny, żeby był każdy zdrowy, to jest najważniejsze. Niech każdemu w życiu się spełni to, co by chciał. To, co zaplanowałem w życiu, powoli dąży do celu. No i myślę, że za niedługo dowiecie się trochę więcej. Ja wam życzę jak najlepiej, żeby ten rok, następny rok był jeszcze lepszy od tego. Jak to mówią, nie może być gorszy, nie? Nie może być gorszy, trzeba sukcesywnie dążyć do celu. Do celu stawianego sobie, i nie, ja jestem zdania małą łyżeczką, ale ciągle, bo chochlą idzie się zadławić. Wszyscy powinni się wspierać, a szczególnie kanały rolnicze, wywodzące się z tej samej branży a na kanałach są różne koncepcje. Adrian akurat sobie prowadzi na wesoło, nawet, y, nawet wprowadza teraz, gdzie okres zimowy, y, więcej jakichś tam y, filmów humorystycznych. Filmu, tak, humorystycznych. I to trzeba zrozumieć, to wypełnienie jest y, luki zimowej, gdzie nie ma prac polowych i nie ma, nie ma żadnych innych prac y, związanych, co byście mogli zobaczyć coś nowego. Więc, jak się komuś nie podoba, to po prostu niech nie ogląda. A, a jak y, ma y, źle komentować, to też niech nie komentuje. Także odna, ode mnie przynajmniej wesołych świąt. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzą Joker Park